Witajcie w kolejnym odcinku z gry z widzami. Dzisiaj gramy razem z... W sumie wszyscy to są widzowie, z którymi jesteśmy w drużynie. Niektórych możecie uznać, jak na przykład Narusę Mio. Tutaj nie, Squeak Ducka nie znamy, bo to jest nasz nowy widz, który doszedł dzisiaj. Tak samo Kata i Kha'Zix jest to również nasz nowy widz, który doszedł dzisiaj. Czyli ze starych zostaje jedynie Caitlyn. Gra on, nie wiem, czy on mainuje ADC, nie, on pisał, że jego najsłabsza linia to jest ADC i top, ale akurat ja szedłem top, a ten poszedł ADC. Ale jest to raczej właśnie taka gierka dla widzów, żeby z nimi pograć i się trochę pointegrować. Mamy naprzeciwko Olafa, więc Kennen w sumie... A, zaraz, ja zapomniałem pomóc. Zagadałem się trochę. Ale już pomagamy. W ogóle nie zwracam uwagi na te pingi. Dobra. Olafa nie ma, pewnie też pomagał Ekko. Ale jestem ciekawy, jak to wyjdzie na Olafa. Nie grałem jeszcze Kennen na Olafa. W sumie nie ma on już połowy many, nie wiem, gdzie on ją zmarnował i mogłem dać pierwsze W, a nie Q. Źle zrobiłem, ale już z przyzwyczajenia dałem Q, bo od niedawna stwierdziłem, że jednak lepiej jest zaczynać z W. I zresztą na stronach tak samo jest, żeby zaczynać z W, bo jest to po prostu lepsze. Czemu się tak kręci? Dobrze. Manę prawie co zmarnował. Kennen ma ten plus do siebie, że nie ma many i można spamować tymi skillami, ile tylko wlezie. Jakbyśmy złapali... Teraz w sumie autoatak, ale muszę zmarnować, żeby zlast hitować. Niestety ładunek musiałem zmarnować. Kurde, zagrodził. I znów zmarnowałem. Nie wiedziałem, że już jest czwarty. Myślałem, że trzeci. Nabijemy czwarty stack i spróbujemy coś zdziałać. Tylko też bym nie chciał stracić biga właśnie. W sumie teraz to żadnego z tych minionów nie chciałbym stracić, ale będę musiał zużyć ładunek właśnie, żeby nie stracić miniona. Ale temu Olafowi powoli się regeneruje ta mana, więc trzeba szybko coś zacząć działać. Dobra, może coś teraz. Atakujemy. Nie dolecę do niego. A on się rozpędza. Czemu go nie zestunowało to? Ja miałem nadzieję, że go to zestunuje.
Dobra, nie ma many. Ale ja też nie mam energii, więc muszę poczekać. On używa... A dobra, on używa tego itemka. To w sumie dla nas niedobrze, chyba że mu się ładunki skończą, to będzie w miarę. O nie, o nie, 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 daj mi energię. Nie ma mnie. A może przeżyje? Może przeżyje. On ma drugi poziom. Dopiero zauważyłem, że on ma drugi poziom, więc jakby miał trochę więcej życia i energii, to jeszcze można by było spróbować go porobić. No ale niestety jeszcze nie. Kupimy dwa poty pinka i... O nie, chyba życie mi się nie zdąży. Mogłem poczekać jeszcze. Nie, no dobra, wyszło dobrze. Drugi poziom. Idę, idę. Idę, czemu nie atakujesz? Atakuj. Dostał. Kurde, nie no to... Tak myślałem, że to nie złapie zasięgu. Więc chyba po prostu na razie skupimy się na farmie, chyba że pomożemy. Nie ma Olafa. On tego nie rozumie, że nie ma Olafa i po prostu może wyskoczyć mu w każdej chwili. Olaf, farma, no taka ujdzie, nie powiem, że zła. Bo lepsza od mojej. Mamy nie, pierwsza krew chyba nie była dla nas. Była dla nas pierwsza krew? Ja już nie wiem. Kto on z kata padła i zabiła? A gdzie jest Olaf? SS lepiej powiedzieć. Zawsze potem nie będzie na nas. Chociaż w sumie myślę, że na czacie po prostu nikt by nie pisał, bo jednak wszyscy się... Jakby jesteśmy premade'ami, więc raczej nikt by nikogo nie wyzywał, ale mimo wszystko wolę powiedzieć dla dobra gry. Co on kupił? Chyba idzie AD. I to dosyć mocno AD. Nie chce się dawać łapać w stuny, nie jest głupi. Chociaż jak będzie miał ulta, to i tak się nie da złapać w te stuny, bo po prostu nie będą na niego działały. Tak działa Olaf. Myślałem, że będzie szedł po ten topór. Dobra, dostał. Dostał. I jakby jeszcze dostał z tego, to by dostał stuna, ale niestety minion zagrodził. No ale wzięliśmy kasę z miniona, więc jakoś to przeżyje. Kto to tak killuje od nas? Ja się tak skupiłem na farmie. Kata? O, jasne. No w sumie on chyba gra w miarę, nawet nie pamiętam, jaka to dywizja. Wiem, że jeden jest z brązu 1, a drugi z golda 3, tylko nie pamiętam, który to który.
O, w niego trafiłem? Dostał stuna. Nie wiem, czy on będzie czekał, aż bije szósty. Jak bije szósty i zacznie na nas biec, no to mam w razie czego ucieczkę tym błyskiem. Ale i tak to nie będzie łatwo od niego uciec. Dobra, mamy jednego. Weźmiemy wszystkie najlepiej. Wcale bym się nie pogniewał. Biga lepiej z tego kół ściągać, bo jak go nie wezmę, to będę trochę zły, więc wolę go pewnie po prostu zdjąć z kół. I tak za chwilę mi się regeneruje cała energia, więc nie mam jakoś oporów. Dobrze, że ten Olaf musi oszczędzać tą manę. To mnie bardzo cieszy. Dostał 3 autoataki już? Myślałem, że jeszcze wejdzie ten z ładunkiem, ale niestety nie miałem ładunku. Właśnie problem będzie z Olafem taki, że nawet jak ja wskoczę w niego z ultem, on użyje swojego, to ja go nie zestunuję. A to niedobrze. Bo będzie mógł... Klepsydra na pewno mi się na niego przyda, to 100%. Ale pierwszy item nie idę pod klepsydrę, tylko pod chyba pierścień tam Hextech. Jeszcze zobaczę, jak sytuacja będzie wyglądała w lejcie. Albo po prostu w późniejszej fazie gry. Ile mamy? To jest protopaz. Dobra, kupimy to. Starczy nam i na to, i na to? Powinno starczyć. Chociaż może jeszcze go poosłabiam, zanim cofnę. 1, 2, 3 i on się właśnie rozpędza. A może go zabijemy? Nie, kurde. Nie wiedziałem, że on aż tak się uleczy szybko. No i niestety padliśmy. Ale zaraz myślę, że on jest do porobienia, jak tylko cofnę. Nie byłem w ogóle obkupiony, on już miał item. Mogłem to wziąć pod uwagę, ale nie. Ale zapomniałem. Rozwali mi pinka, więc od razu trzeba kupić i pinka. Mogłem nie cofać z powrotem do niego, tylko ult mi się kończy. Myślałem, że on dłużej będzie trwał. A on trwał strasznie krótko. On ma farmę. Nie no, farmić to też dobrze farmi, mimo to, że mi się wydawało, że farmę mam w miarę, chociaż jeszcze nie wiem, czy ona jest na pewno taka w miarę. Dobra, mam. Mam. Kurde. Weźmiemy. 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 Dobra, wszystkie są.
Muszę nabić jedynie 4 autoataki. O, zaraz, on ma totem. Więc... No atakuj go. No. Na co on czeka? No to atakuj. Nie no, to mogłeś trochę szybciej, nie się tyle czasu zbierać. Ale wyszło... Nie no, wyszło do... On zmarnował ulta, więc jak nie ma ulta, to będzie mu ciężej na pewno. Zaraz myślę, że nawet pod wieżą byśmy mogli go wziąć. Tylko szkoda, że nie mam... No zaraz, no okej, idę. Dive. Na pewno. Okej, trafiłem. No to dive'uj. No i wyszło dobrze. Ładnie, ładnie. Ładnie. Nie no, chciałem myśleć ładnie. O, weźmiemy Józefa. Przyda nam się taka wizja. Czy mamy na całe? Dobra, mamy na cały pierścień. Bardzo dobrze. No, ten pierścień nam się przyda szybko, żeby doskoczyć na przykład z ultem do kogoś. Myślę, że właśnie dlatego często się go kupuje. Ale chyba nie wiem, czy chcę marnować tepkę. Chyba nie muszę jej marnować, a zawsze ta tepka mi się przyda właśnie gdzieś w walkach o smoka albo żeby pomóc botowi. No, wolę na dwójce, zawsze to użytkowe na dwójce się ustawia. To znaczy ja ustawiam, już jestem przyzwyczajony do tego. On idzie full AD, no i ma budki, ja nie mam budków, więc to może być mój błąd, jak on ulta załączy. Mam nadzieję, że jednak go tak szybko... Dobra, muszę go posłabić tyle, ile będzie można. Nie chciałbym marnować. Oj, tego nie było. Marnuj to manę. O, ktoś leci. Chyba nawet wiem, gdzie lecą. Ale nawet nie warto im było tam skakiwać. Po prostu bym padł. A po co mam padać bez sensu?
Będzie rzucał? Kurde, on maksuje chyba to. No nie wierzę w to. Po co ja w ogóle odskakiwałem? Jednak mogłem ten pierścień w ogóle nim nie odskakiwać. Ale jedziemy go już konkretnie. Jeśli go trochę poosłabiamy. I budki. Muszę mieć koniecznie budki. O nie, dobra. To nie będzie dobry pomysł, jeśli ja tu zostanę. Kupił cały item? O, czarny tasek. Dobra, to już będzie ciężej. Ale my złożymy to i myślę, że od razu klepsydrę będziemy składać. Jednak teraz wykorzystam ten teleport, bo on nam spuszuje mocno linię, a moja wieża i tak już swoje życie straciła. Odsuń się ode mnie, no rzuca tym tasakiem bez przerwy. No podejdź do mnie. Chyba do mnie nie podejdzie, przynajmniej nie tak łatwo. Jak on ucieka ciągle, to co ja poradzę? Patrzcie, ile to w ogóle bije, to jest powalone. Żeby on tyle mi z jednego tasaka rzucił. Ja nawet nie wiem, ile on w ogóle many traci za ten tasak. Chyba jakoś nie za dużo, skoro tak ciągle nimi spamuje. A, to jest eko. Uciekł. O, jak ła. Takiego zgrania to w sumie nie widziałem nigdy. No Kazio, a ty mi może pomożesz? A, ty chcesz zdejmować. Jeśli dam radę przypuszować na tyle szybko, to czemu nie? Tylko nie wiem, czy ty właśnie się nie wykładasz. O Jezu, ale się waliłem. Nie wiem, po co tą tepkę w ogóle zużyłem. Nie tepkę, tylko... Dlaczego ja w ogóle asysty nie dostałem? Wyłożył się. No nafidujcie mi tego. Tak, co tam? Czy on będzie miał 21 czy 1, 1 to jest 1.
Ale prawda jest taka, że on zaczyna kosić i to ostro. Ja mam najgorsze staty z teamu. I budki by mi się przydały. No ten, jak on się rozpędzi, to ja nie wiem, jak go można pokonać. Żaden stun, nic na niego kompletnie nie działa. I ja nawet nie pamiętam, ile sekund trwa ten ult, żeby chociaż sobie wyliczyć mniej więcej. Jak on rzuci tym młotem, to ja nie wiem, gdzie jest góra, a gdzie ziemia. No, ten... On jeszcze blue dostał. Zostaw ty mnie. No, chcę... Trafię. Trafiłem. Więc trochę DMG musiał dostać, jeśli go trafiłem z tego wszystkiego. Po prostu musiał. Tylko nie wiem, gdzie on teraz jest. Gdzieś poszedł. Chyba nie wezmę żadnego. O dobra, jeden wziąłem. Takie rzeczy. Ale gdzie jest ten Olaf? Nie mam tepki. I nie pomogę im. Nie mam po prostu jak pomóc, ale widzę, że mniej więcej sobie tam nawet wyszło dla nas. To nawet dosyć dobrze to wyszło. No. No i ile on może z tego bić? Dostał. Nie dostał? Nie, mu już nic nie robię. A, bo on idzie pod oblicze ducha teraz. No to ja już mu nic nie będę po prostu robił. Jakbym teraz znów go trafił, to by dostał stuna. Ale że go nie trafiłem. I że on się tyle leczy, że to jest chore, a ja nic mu praktycznie nie robię, jak on się podleczy, a on mi dwoma tasakami odbiera tyle życia, ile mam teraz, no to trochę chyba to jest przesada. Bo on po mnie w tym momencie idzie, a mnie nie ma. Na niego nawet nie będzie rylajka działała, jak on na mnie ruszy. I się zastanawiam, co by zrobić.
Papa ciapa mi potrzebuje. No bo niestety więcej nafidować tego dziada nie chcę. O. Zostaw to. No nawet nic sobie z tego nie robi, że ja tu jestem. Na początku jeszcze było w miarę łatwo, dopóki nie... Nienawidzę grać na Olafa, to jest chora postać. W ogóle żaden ult na niego nie działa, nic. Jedynie co na niego działa, to jest DMG. Ale farmę on ma mniejszą. Może i dobrze. Ja trochę te kile przynajmniej nadrabiam tą farmą, której trochę mam. Bo inaczej to byłoby trochę ciężko. W ogóle jakbym nie miał farmy, wczoraj tak jak grałem Rankeda Malphitem, to ja nie wiem, jak można w ogóle tym grać Rankedy. To znaczy można, ale na topie to jest, w early to tym się nie da farmić. Grałem na... nie pamiętam. Ale na kogoś dobrego. I naprawdę ja po prostu nic nie mogłem zrobić, byłem tak wyłączony z gry. Jedynie moje ulty się przydawały. Potem. I wygraliśmy to. Dobra. Nie, ja nie chcę w tym siedzieć. Ciekawe co było, gdyby jednak Olaf był w tym fajcie, czy byśmy tak wygrali. No bo wyszło 2 za 1 i w sumie nie wiem, chyba tego Kha'Zixa nawet nie było w tych fajtach. Wieża by nam się przydała. Dobrze, że miałem to przyspieszenie. Coś oni tu na mnie planują. A ja jeszcze nie mam klepsydry. Prawie. Dostał. I to tak dosyć... O nie, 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 nie. Nie mam nawet jak pomóc. Dobra. O nie. O! Dało się jakoś. Mamy już niecałą klepsydrę, ale chciałem najpierw tą wieżę wziąć i dopiero potem... A to pójść po prostu do bazy. Przecież myślę, że możemy jeszcze przypuszować, jeśli ich wszystkich nie ma.
Przynajmniej tą jedną. Dalibyśmy radę? Nie, chyba jednak nie. Nie wiem, Kaziu, czemu ty nam nie pomagasz? Chociaż może ją weźmiemy, ale inhibitora chyba już na pewno nie. Nie, inhibitora już nie ma szans. Okej, ale jeszcze nam się udało zabić. Ale ja już bym cofał. Cofałbym, żeby nie dawać im killa i żeby po prostu... O, zdążę. Chociaż nie wiem, czy to dobrze zdążyłem, mogłem im pomóc. Nie mam tepki. Bo Kha'Zix, no nie wiem, nie wiem. No, uciekniesz? Ekon myślę, że powinien za to pobiec, przynajmniej dobrze by zrobił, bo mógł biec. No ja idę, ale tempo to ja mam. Ładny flash. I Kata wbija się we wszystkich, ale będzie ciężko. Nie, ciebie to się akurat nie boję. Trochę mi miniony puszują moją linię. Ale mam nadzieję, że nie przypuszują jej na tyle, żeby wieża padła. Bo na razie jednak ja nie mam czasu tam wracać. A też nie chcę, żeby moja wieża padła. Podskoczy po mnie. A jakbym trafił, to jeszcze mógłbym na nią ruszyć. Ale niestety nie udało się trafić. Ale... No nie, akurat Biga mi wzięli. Wszystko, ale nie Biga. Nie akurat Biga. Klepsydrę muszę mieć na jedynce. Potem bym klikał jedynkę i bym się dziwił, czemu mi to nie działa. Atak taki ofensywny. A co tu się dzieje? No i pięknie. Kata wyczyściła, ja trochę ultem dopomogłem. Koniec? A, poddali się. Zaraz chciałbym jeszcze DMG zobaczyć. Pewnie Kata zrobiła największe. Ale mimo wszystko chcę zobaczyć, kto... SS. Niestety nie... O, piąty, czwarty poziom tym. Kennen, dobrze. Wykres chcę. Chcę zobaczyć, kto największy DMG robił. Serio? Caitlyn? Jakie ona miasta, ty? Okej. A mówił, że to jego najgorsza linia. Miałem prawie tak jak Kata. No nic, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję, komentujcie i do następnego odcinka. Cześć!